Siemanko widzowie, w nowym odcinku z Brawl Stars. Widzowie, za darmo, jak widać, są dwa megaboxy, więc otwieramy, widzowie. Nie mogę się doczekać, jak będzie 7 megaboxów za darmo. Jest! Łyskotki? Ej, dziewiątka! Chyba będzie skin do Rico, którego nie mam. O, Gwiezdna Shelly. Przefajowo, widzowie. Bardzo dziękuję, Supercell. <laughs> I czwórka niestety zbyt openingu nie będzie, ale widzowie, nie martwcie swojej małej główki, no bo ja mam tutaj konta, no i mógł tam otworzyć te megaboxy, więc widzowie, mądry jestem, jestem mądry, tylko teraz łączenie z internetem nie działa. Ej, co? O, dobra, bum. I dobra, lecimy, dude. Bo ja coś trafię, bo tutaj fajne rzeczy miałem. Teraz chyba nie będę. O nie, no co za słabiok. Dobra, to jeszcze kolejne konto. Tylko nie wiem. Bo to mojego brata. On nie dostał za darmo. Hi, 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 otworzył. No co za... Nie, nie to. No i widzowie, dzisiaj sobie zagramy Starszelką, <laughs> jak widać. No bo... <laughs> Czekajcie, widzowie, moja siostra zostawiła telefon. <laughs> No widzowie, super CID, bo ja nie chcę mieć takiego konta. Loguj. Graj bez. No i zaczynamy w imprezeczce. Ja naprawdę sobie internet coś jest. Czekajcie. Za darmo klikam. I mamy. I nosem otwieram. Widzowie. Dobra, to był krótki odcinek. Pa.